A więc cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj znajdujemy się w Bloxburgu, gdzie będziecie mogli zobaczyć porównanie domów za 100 dolarów, 10 tysięcy dolarów oraz za 100 tysięcy dolarów. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam was do odcinka. A więc na samym początku mamy tutaj dom za 100 dolarów, zobaczmy ten dom. Widzimy tutaj, nie jest zbyt dobrze wykończony, w ogóle wygląda troszkę jak taki to i to jest tylko została zmazana farba, ale no cóż, możemy tutaj się schronić, możemy sobie tutaj wejść, nawet jest taka tutaj oprawka na drzwi, taka ramka, taka framuga można powiedzieć. Możemy sobie tutaj wejść, możemy się tutaj jakoś tam zawsze się schronić, jak nas ktoś będzie gonił, na przykład jak tutaj by nas Krzysiek albo Robloxik by nas gonił, to możemy się wtedy tutaj schować, ukryć i może nas nie znajdą. Przed deszczem możemy się schronić, jest tutaj zawsze jakiś sufit. I tak wiecie, widzicie tutaj, że tak, no generalnie nie jest to jakieś arcydzieło techniki, ale generalnie za 100 dolarów kto by się spodziewał czegoś lepszego. Nie ma nawet podłogi, stoimy sobie na trawie, ale wiadomo, trawa nie gryzie, więc na niej stanąć możemy sobie. A więc moi drodzy, jesteśmy teraz przy domku za okrągłe 10 tysięcy bloxburgowych dolarów. Więc zobaczmy, co tutaj mamy. Jak na razie to jest ładna, ładna tutaj naścienna posadzka, takie kamienie, można powiedzieć, taki fajny tutaj wykończenie, czy to jest kamień, czy marmur, coś takiego. Tutaj oczywiście mamy taki mały taki telewizor, ale w końcu po co komu jakiś taki duży, zwłaszcza jak się tak, ma tak ograniczony budżet. Tutaj też są szafeczki, ładna kanapa, można sobie usiąść, obejrzeć sobie telewizję, tutaj dowiedzieć się różnych wiadomości. Zobaczmy teraz tutaj kuchnia. Kuchnia jest taka podstawowa, taka nie za duża, nie za mała, można powiedzieć, takie po prostu samowystarczająca. Mamy tutaj nawet noże, jakiś tam ekspres do kawy, mamy tutaj jakiś tam kuchenkę, piekarnik, szafeczki, mamy tutaj stół, możemy sobie usiąść, na przykład sobie posolić coś, więc generalnie kuchnia jest taka akurat wystarczająca dla każdego, kto by tutaj chciał sobie pożyć. Mam tutaj też takie łóżeczko piętrowe, tutaj na dole mamy jakieś rzeczy, książeczki, nawet jest taki stosik z kart, taki ładny, taka piramidka, mam tutaj też, o, tutaj mamy książeczki, długopisy i zobaczmy, teraz możemy sobie tutaj położyć na piętrowym łóżku. Fajnie jest to generalnie to piętrowe łóżko, ponieważ tutaj nam sporo oszczędza przestrzeni, co nie? A jak mamy taki mały domek, to przestrzeń jest jednak ważna. Mamy tutaj też toaletę, tutaj mamy elegancką umywalkę, lusterko tutaj nad umywalką, mamy też tutaj kibelek, obok kibelka jest tutaj papier toaletowy, oczywiście nareszcie jest tutaj jakiś papier toaletowy przynajmniej. Mamy tutaj taką podstawową kabinę prysznicową, wiadomo podstawowa, no bo to jest tam za 10 tysięcy, to tam no całego domu dużego to nie ogarniemy, co nie? Ale generalnie wygląda to naprawdę fajnie, mamy tutaj też grilla, mamy tutaj też taki tarasik ładny, oszklony, grilla, więc możemy sobie zrobić jakieś grill party. No i generalnie jest też sporo okien całkiem od przodu. No i fajnie to całkiem wygląda. Mam też taką klasyczną dachówkę, taką nie za dużą, nie za małą, nie za kolorową, taką w sam raz dachówkę akurat na taki mały, nieduży domek. I oczywiście są ściany też dobrze wykończone, więc jak na 10 tysięcy to taki, powiedziałbym, domek, nawet taki w stylu taki modern.
Nie wiem, jak się wam podoba, ale mi się całkiem on podoba. Więc przejdźmy teraz może do domku za okrągłe 100 tysięcy dolarów. A więc, moi drodzy, znajdujemy się przy domu za okrągłe 100 tysięcy dolarów. Mamy tutaj jak na razie piękny ogródek, nawet z samochodem tutaj obok. Mamy tutaj kamienia, ładna, ładna ścieżka jest tutaj, drzewa nawet specjalnie tutaj jest zdobione, specjalnie wycinane, tutaj choineczki. Nawet tu jest taki budynek jeszcze obok. Ciekawe, co tam jest w ogóle. O, ile tu jest hamburgerów i pizzy, jeju, chyba tutaj naprawdę jakiś bogacz mieszka. Chyba Bartek jest tutaj bogaczem naprawdę, więc zobaczmy teraz tutaj, widać, że jest taki dom w stylu modern, taki naprawdę jest nowoczesny, ładne wykończenie, dużo okien, dużo światła. A więc zobaczmy na samym początku, tutaj widzimy, jaka jest ładna nawet podłoga, jakie to jest ładne takie wykończenie tego domu, które chyba było najbardziej kosztowne ze wszystkiego. Taka szara tutaj, szara cegiełka, do tego mam tutaj na ścianach mam takie ładne drewniane wykończenie. Takie ściany tutaj drewniane, z takich płyt drewnianych, albo to jest może kamień w sumie, ale tak to wygląda. O, nawet mamy tutaj ładny, to jest 65 cali telewizor nawet tutaj mamy. Jej, jaki duży w ogóle, to ja nawet ładną kanapę, możemy sobie usiąść, obejrzeć telewizję. Tutaj tego właśnie, a co to się włączyło, nie wiem, co to jest, ale coś się włączyło. Ale naprawdę robi to wrażenie i te okna, tyle tutaj światła wpada z zewnątrz. Naprawdę na bogato, wow, ale tu mamy bardziej marmurowa jest ta, marmurowa umywalka normalnie, z krajem, takie ładne okno za tym, więc sobie na bogato to musiało być tak kosztowne. O, możemy się na przykład tutaj w wannie teraz umyć, ale to wygląda, zobaczcie, nawet tutaj zasłony w wannie, ale to ładnie wygląda. Mamy nawet taki nowoczesny prysznic tutaj, stylowy, więc naprawdę jest ładny, drewniane wykończenie prysznica. Zobaczmy teraz tutaj, a kibelek, ale papieru toaletowego już nie ma. Ale zobaczmy dalej, jej, jakie to robi wrażenie. Ale pokój, jej, jakie takie dywany tutaj były po tych, na ścianach, ale to robi wrażenie, jaki kolor taki czysty niebieski i łóżeczko do tego. Chyba tutaj mamy nawet bawełnianą kołderkę, ale to wygląda ładnie, jeju. Tutaj mamy nawet ten, oczywiście budzik, świeczkę, ale to ładnie wygląda. O, ledy nawet są na górze, możemy się przespać, ale zobaczcie, jeju, ile musiało to kasy pójść. Zobaczmy dalej tutaj. A, tutaj jest jakiś pokój z green screenem w ogóle. A, to jest chyba łóżeczko, ale normalnie może tutaj pan Bartek na przykład nagrywa tutaj, wiecie, z kamerką, tak żeby mu tło tutaj <laughs> na OBS-ie mogło mu, wiecie, usunąć, ale ciekawe. Ale zobaczcie, jakie ładne schody tutaj mamy, tutaj nawet te takie ogrodzenie takie tych schodów, taką, zamiast poręczy jest takie jakby, wiecie, z tych takie pręciki tu są, ale ładne też drewniane schodki. A tutaj zobaczcie, jaki tutaj jest dywan, w ogóle jaka wykładzina taka brązowa, jak to fajnie w ogóle się komponuje z tym wszystkim. O, ale tutaj wypasiony pokoik, aż dwa komputerki, możemy sobie popracować, ponagrywać na YouTube, siemanko YouTube, cześć, możemy sobie ponagrywać, ale to kurczę, ładnie wygląda. A tutaj mamy nawet jeden balkonik, a tam chyba jest drugi balkonik, tak, zobaczmy. Tak, to jest drugi balkonik generalnie, zobaczcie. Ale tu balkonów ma pan Bartek. Tutaj też mamy okienko, ale to wszystko naprawdę robi takie wrażenie i tyle kasy musiało na to pójść, już bym tutaj nie wypracował. A tutaj, jeju, kolejny taki duży telewizor możemy mieć, zobaczcie, możemy się położyć i generalnie taki te telewizję sobie oglądać, ale to jest ładne. Do tego mamy tutaj, o, szkatułkę 1 million, a, 1 billion.
Chyba tyle pan to wydał na ten dom, 1 billion. Chyba bilion dolarów się ma wydać na ten dom. Ale to generalnie robi wrażenie, zobaczcie na to. O, ale ładna łazienka tutaj marmurowa, chyba jakaś ta posadzka, wykładzina marmurowa, tutaj podłoga i ściany. Zobaczcie tutaj, ale wygodnie, ale wanienka, słuchajcie. Tutaj mamy co? Tutaj mamy umywalkę, możemy sobie na przykład umyć rączki. Ale zobaczcie, w jakim stylu możemy te rączki umyć. Tutaj też mamy taki fajny prysznic i do tego lampy, ale to, moi drodzy, robi wrażenie. Zobaczmy tutaj. Zobaczmy dalej. A, tutaj już chyba na dole jest, to było wszystko chyba. Ale zobaczcie generalnie, ile kasy musiało pójść na wykończenie tego całego domu, na te wykładziny, aby to wszystko tak dopracować. Naprawdę Bartek musi się tak narobić, żeby mieć taki dom. Kurczę, ale to naprawdę robi wrażenie. Wielki szacun za coś takiego. Do tego zobaczcie, ile jest w ogóle okien, jak to ładnie wygląda też przez te okna, że można to naprawdę podziwiać wygląd tego domu przez te okna. Możemy z zewnątrz zobaczyć, więc naprawdę to robi mega, ale to mega wrażenie. Też zobaczcie tutaj na ściany, na całe same, o, tutaj ceglane ściany, mamy okna, więc naprawdę zobaczcie na też jaki fajny dach jest, taki biały. Widać, to wszystko jest takie nowoczesne, ładnie wykończone i naprawdę zasługuje to na pełen podziw. Zobaczmy tutaj, o, <laughs> ale burgerów tu jest, jeju. I sushi nawet. Jezu, musiałem to wydać krocie w ogóle. A więc, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka oraz bardzo dziękuję chłopakom, czyli Bartkowi oraz Krzyśkowi Owcy, którego akurat nie ma tutaj z nami, ale też mu bardzo, ale to bardzo dziękuję za pomoc oraz tutaj za udostępnienie domów chłopakom. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych bloxburgowych odcinkach. Do zobaczenia, siemaneczko, cześć.